Minus 10% na wszystkie produkty na Boswena Skąd ta Faza. Proszę, dajcie mi i Jakubie Tak, słucham Tutaj nie brzmi Tak Wymień wszystkie miejscowości rodzinne członków fazy To tak Michał Popielin, na Dolna Zbyszek Krusierac, Malwina Bochenek-Szczeci Bochenek Bochenek Niekało Żary, Jakub, Brek, Niechu. Niech się odbierze. Właśnie. Dostajesz. Dobra. Niech ile sekund Niech się Ile sekund ma odbierze. Niech się odbierze. Niech 3600... Tak, odbierze. BRAK! Brawo. Autentycznie, ja to nie wierzę. Ej. Czyli co wygrał?